Ciekawy plac tutaj. Stworki. Fontanna przestała działać. Park też mają fajny. Jakieś kwiaty. Parowóz jakiś jest. Nie da się poznać, że to straż pożarna, bo czerwieni nie ma. Wtopione ładnie te bramy. Ceny paliw, Intermarché. Jest most kolejowy nad Wartą. Łajby. Przystań. Jest. Ale to jest. Pływa właśnie. Aha. Mamy most graniczny. Most graniczny. Tam już mamy Niemcy. Wjeżdżających kontrolują, ale wchodzących chyba nie. Jestem na moście granicznym z Niemcami. Oni się już te restrykcje znieśli Niemcy. Deutschland. Motorówka, może Straż Graniczna? Nie. Płynie.
To jest dawne przejście graniczne Polski z Niemcami. Ale teraz tylko tak Straż Graniczna stoi i kontroluje tych wszystkich wjeżdżających do Polski, wchodzących nawet nie. Ja nie wiem, czemu ich kontrolują, jak miały te złagodzone te przepisy. No, klasyki. To szlabany były dawniej. Się wjeżdżało na przejście graniczne. Resztki szlabanów jeszcze są. Tam Urząd Miasta w placówce Straży Granicznej. Przejazd kolejowy. Nic się nie dzieje. Musiała Warta przybrać, skoro tutaj już nawet bobry nawet te tablice informacyjne podgryzły. <laughs> Tutaj jakiś szlak był, został zalany, to ta Warta wezbrała. Warta rozlana ładnie. O, i pociąg. Szczecin chyba idzie. Stare budynki. Śrudera. Dworzec. Sekcja PKP PLK. Jak nie było epidemii, to raz w roku to ożywało to wszystko. W Kostrzynie wielki ruch na dworcu. Ale gdzie to pole? Drogowskaz. Gdzie ten szynobus? Ale to się nie wejdzie.